Mgła unosiła się nad krętymi drogami Tatr jak zjawa, gdy Mateusz Kowalski wracał do domu po długiej zmianie w Zakopiańskiej Straży Pożarnej. Zmęczenie ciążyło mu na powiekach, a każde mrugnięcie stawało się walką z sennością. Światła latarni przebijały się przez mleczną zasłonę, tworząc surrealistyczny krajobraz górskiej nocy. Właśnie wtedy, gdy jego myśli odpływały ku ciepłemu łóżku czekającemu w mieszkaniu, dostrzegł niewielki, nieruchomy kształt na poboczu drogi. Pierwotny instynkt podpowiadał mu, by jechać dalej. W końcu był wykończony po ciężkiej służbie. Jednak coś głęboko w jego wnętrzu, może to samo, co pchnęło go do zostania strażakiem, kazało mu zwolnić i zatrzymać samochód. Z latarką w dłoni Mateusz powoli zbliżył się do miejsca, gdzie widział tajemniczą sylwetkę. To, co znalazł, ścisnęło mu serce. Skulone, drżące i pokryte błotem maleństwo wyglądało jak porzucony szczeniak. Jego przemoczone i splątane futro świadczyło o tym, że przebywał tu już jakiś czas. Stworzenie było zbyt wychudzone, by przetrwać samotnie w rozległych lasach otaczających drogę. Bez wahania Mateusz zdjął kurtkę i delikatnie owinął nią małe stworzenie, czując kruchość jego ciała przez materiał. Szczeniak nie protestował przeciwko dotykowi, wręcz przeciwnie. Wtulił się mocniej, zbyt wyczerpany, by stawiać opór. W świetle latarki Mateusz zauważył coś nietypowego w oczach zwierzęcia. Były duże, ciemne i odbijały światło w sposób, którego nigdy wcześniej nie widział u zwykłego psa. W swoim niewielkim mieszkaniu Mateusz starannie osuszył znalezione zwierzę i ułożył je na miękkim kocu przy grzejniku. Mimo zmęczenia nie mógł przestać go obserwować. Pomimo widocznego wycieńczenia w spojrzeniu szczeniaka było coś fascynującego, jakby głębia i mądrość niepasująca do tak młodego stworzenia. Tej nocy, choć wykończony służbą, Mateusz długo nie mógł zasnąć. W ciszy mieszkania słyszał dziwne odgłosy, wysokie, nietypowe dźwięki, które nie przypominały szczenięcego skomlenia czy szczekania. Leżąc w łóżku, zastanawiał się, co właściwie przywiózł do domu. Postanowił, że rano zabierze zwierzaka do weterynarza, ale na razie obaj potrzebowali odpoczynku. W kolejnych dniach Mateusz poświęcił się opiece nad znalezionym szczeniakiem, którego nazwał Kuba. Malec powoli odzyskiwał siły, ale jego zachowanie było osobliwe.
Nie bawił się jak typowy szczeniak, nie interesował się zabawkami, które Mateusz dla niego kupił. Zamiast tego preferował ukrywanie się w wąskich zakamarkach mieszkania, poruszając się bezszelestnie i obserwując swojego nowego opiekuna z dystansu, jakby analizował każdy jego ruch. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać like. Powiedz nam, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Najbardziej niepokojący był sposób, w jaki Kuba podchodził do jedzenia. Zamiast pochłaniać karmę jak głodny szczeniak, brał małe kawałki i ukrywał je w różnych częściach mieszkania, jakby robił zapasy na ciężkie czasy. Mateusz znajdował schowane granulki za książkami, pod dywanem, nawet w szczelinach między deskami podłogowymi. Podejrzenia zaczęły narastać, gdy Mateusz w końcu zabrał Kubę do kliniki weterynaryjnej. Doktor Nowak, doświadczona weterynarz z wieloletnim stażem w Zakopanem, zmarszczyła brwi podczas badania zwierzęcia. Dokładnie obejrzała jego długie łapy i ostre zęby, wyraźnie nietypowe jak na psa w tym wieku. Badała go dłużej niż zwykle, robiąc notatki i mamrocząc pod nosem. „Panie Mateuszu”, powiedziała w końcu, zdejmując okulary. „To nie jest zwykły pies. Jego struktura kostna, uzębienie, nawet sposób, w jaki się porusza. Wszystko to wskazuje na coś innego. Mateusz zaśmiał się nerwowo na sugestię, że Kuba mógłby nie być psem, ale ziarno niepewności zostało zasiane w jego umyśle. W miarę upływu dni kolejne osobliwości przykuwały jego uwagę. Oczy Kuby intensywnie odbijały światło, jak u zwierzęcia nocnego, a jego ruchy były niewiarygodnie zwinne, prawie kocie. Pewnej nocy Mateusz obudził się, słysząc hałas dochodzący z salonu. Gdy zapalił światło, ze zdumieniem zobaczył Kubę na szczycie wysokiej szafy, obserwującego go uważnie. W pobliżu nie było niczego, co mogłoby pomóc mu się tam wspiąć. Koledzy Mateusza ze straży pożarnej również byli zaintrygowani szczeniakiem. Piotr, jego wieloletni przyjaciel, żartował, że zamiast psa mógł uratować wilka. Żart przestał być zabawny, gdy zauważyli, że Kuba nie wchodzi w normalne interakcje z innymi psami. Kiedy jeden ze strażaków przyprowadził swojego owczarka niemieckiego na stację, reakcja Kuby była co najmniej niepokojąca. Jego sierść zjeżyła się, a z gardła wydobył się niski, gardłowy dźwięk, daleki od szczekania. Owczarek natychmiast się wycofał, jakby rozpoznał coś, czego Mateusz jeszcze nie rozumiał. To zdarzenie wywołało falę szeptanych rozmów i spekulacji wśród strażaków. Wszyscy zgodzili się, że w Kubie jest coś nietypowego, coś dzikiego.
Mateusz zaczął intensywnie researchować zachowanie Kuby i porównywać je z innymi gatunkami. Każda nietypowa cecha prowadziła go w nieoczekiwanym kierunku. Impulsywnie przeszukiwał informacje o dzikich zwierzętach polskich lasów i zaczął znajdować niepokojące podobieństwa. Aktywność nocna, świecące oczy, skradający się chód, nietypowe wokalizacje – wszystko wskazywało na to, że Kuba nie jest psem. Potrzebował jednak pewności. Po długich wahaniach Mateusz zdecydował się na test genetyczny. Pobranie próbki od Kuby nie było łatwe. Zwierzę, jakby wyczuwając powagę sytuacji, stało się bardziej niespokojne niż zwykle. Gdy w końcu udało się wysłać materiał do laboratorium, rozpoczęło się nerwowe oczekiwanie. Wyniki nadeszły szybciej niż się spodziewał. Drżącymi rękami otworzył kopertę i zaczął czytać raport. To, co zobaczył, sprawiło, że musiał usiąść. Kuba nie był psem. Był młodym wilkiem szarym, gatunkiem chronionym i rzadkim w regionie Karpat. Szok, który ogarnął Mateusza po przeczytaniu raportu, szybko ustąpił miejsca nowemu problemowi. Trzymanie wilka jako zwierzęcia domowego było nielegalne. Jeśli władze by się dowiedziały, Kuba zostałby zabrany do sanktuarium dla dzikich zwierząt. Mateusz nie mógł znieść myśli o rozstaniu. Przez te wszystkie tygodnie zdążył pokochać swojego nietypowego podopiecznego. Wiedział jednak, że czeka go trudna decyzja. Pierwsze podejrzenia ze strony otoczenia nie kazały na siebie długo czekać. Sąsiadka, zaintrygowana zachowaniem zwierzęcia, wspomniała, że nie wygląda on jak zwykły pies. Kilka dni później przed drzwiami Mateusza pojawił się pracownik ochrony środowiska, zadając niewygodne pytania. Dzięki swojej pozycji strażaka i dobrej reputacji w mieście udało mu się zyskać trochę czasu, ale wiedział, że to rozwiązanie tymczasowe. W międzyczasie więź między Mateuszem a Kubą stawała się coraz silniejsza. Mimo swojej dzikiej natury, młody wilk wykazywał niezwykłe przywiązanie do swojego wybawcy. Nocami, gdy Mateusz wracał ze służby, Kuba czekał przy drzwiach, a jego oczy świeciły w ciemności jak dwa małe księżyce. Czasami, gdy Mateusz był szczególnie zmęczony po akcji, Kuba kładł się obok jego łóżka, jakby chciał go chronić. Przełomowy moment nastąpił podczas nocnej zmiany w straży pożarnej. Mateusz otrzymał wezwanie o grupie zaginionych turystów w Tatrach.
Warunki pogodowe były fatalne, a temperatura gwałtownie spadała. Standardowe metody poszukiwań zawodziły. Wtedy w głowie Mateusza pojawił się szalony pomysł. Po powrocie do domu zabrał Kubę w rejon poszukiwań. Obserwował, jak zwierzę reaguje na nowe środowisko. Ku jego zdumieniu Kuba natychmiast skupił się na zadaniu. Jego nos pracował niestrudzenie, a ruchy stały się precyzyjne i celowe. W ciągu kilku godzin doprowadził zespół ratowniczy do wycieńczonych, ale żywych turystów. Sukces pierwszej akcji ratowniczej otworzył przed Mateuszem nowe możliwości. Po długiej rozmowie z doktor Nowak, która była pod wrażeniem zdolności Kuby, zaczęli planować, jak wykorzystać jego wyjątkowe umiejętności. Weterynarz zgodziła się pomóc, wystawiając specjalne zaświadczenie potwierdzające, że Kuba jest oswojony i niezdolny do samodzielnego przetrwania w naturze. Rozpoczęły się intensywne treningi. Mateusz wykorzystywał każdą wolną chwilę, aby rozwijać naturalne zdolności Kuby. Młody wilk uczył się szybko, wykazując niezwykłą inteligencję i zdolność do współpracy. Jego wrodzony instynkt, połączony z więzią, jaka utworzyła się między nim a Mateuszem, czynił z niego wyjątkowego partnera w akcjach ratowniczych. Wieści o niezwykłym psie ratowniczym szybko rozeszły się po Zakopanem. Kolejne udane akcje poszukiwawcze zwróciły uwagę mediów lokalnych. Dziennikarka z regionalnej gazety, Anna Kowalczyk, zainteresowała się historią nietypowego duetu ratowniczego. Przygotowując artykuł, spędziła kilka dni obserwując ich pracę. Jej uwadze nie umknęły szczególne cechy Kuby, ale zdecydowała się skupić na jego skuteczności w ratowaniu ludzi. Rosnąca sława miała jednak swoją cenę. Im więcej osób dowiadywało się o Kubie, tym większe było ryzyko, że ktoś odkryje jego prawdziwą naturę. Mateusz wiedział, że musi działać szybko. Wraz z doktor Nowak przygotował oficjalny wniosek do władz o specjalne pozwolenie na wykorzystywanie Kuby w akcjach ratowniczych. Dokumentacja była imponująca. Szczegółowe opisy udanych akcji, zaświadczenia od uratowanych turystów, poparcie od kolegów z jednostki Straży Pożarnej. Jednocześnie Mateusz zauważył subtelne zmiany w zachowaniu Kuby. Młody wilk często stawał przy oknie, wpatrując się w odległe góry. W jego oczach pojawiał się wtedy dziwny błysk, a cichy skowyt wyrażał tęsknotę za czymś, czego Mateusz nie mógł mu dać.
Podczas wspólnych treningów w górach Kuba czasami zatrzymywał się nagle. Jego uszy strzygły na dźwięk odległego wycia, a całe ciało napinało się, jakby walczył z wewnętrznym impulsem. Te momenty przypominały Mateuszowi bolesną prawdę. Bez względu na ich więź, Kuba pozostawał dzikim zwierzęciem. Każdego dnia dokonywał wyboru, pozostając u boku swojego ludzkiego opiekuna. Ta świadomość sprawiała, że Mateusz jeszcze bardziej doceniał zaufanie, jakim obdarzył go jego niezwykły przyjaciel. Przełomowy moment nastąpił podczas szczególnie trudnej akcji ratunkowej. Grupa wspinaczy utknęła w górach podczas nagłej burzy śnieżnej. Standardowe metody poszukiwań zawodziły z powodu ekstremalnych warunków pogodowych. Dowódca jednostki, mimo początkowych wahań, zgodził się wykorzystać umiejętności Kuby. To, co nastąpiło później, przeszło wszelkie oczekiwania. W tę pamiętną noc Kuba przewyższył samego siebie. Mimo wyjącego wiatru i śnieżycy, która ograniczała widoczność do minimum, młody wilk pewnie prowadził zespół ratowniczy. Jego zmysły, wyostrzone przez dziedzictwo przodków, pozwoliły mu wykryć ślady zaginionych wspinaczy tam, gdzie zawodził nawet najnowocześniejszy sprzęt. Po czterech godzinach intensywnych poszukiwań odnaleźli grupę. Trzech wspinaczy skulonych w małej jaskini, wycieńczonych, ale żywych. Sukces tej akcji nie tylko uratował życie turystów, ale również zmienił sposób, w jaki lokalna społeczność postrzegała Kubę. Nawet najwięksi sceptycy musieli przyznać, że jego obecność w zespole ratowniczym była nieoceniona. Dokumentacja tej akcji stała się kluczowym elementem w staraniach o legalizację statusu Kuby. Mateusz dołączył szczegółowy raport do wniosku złożonego władzom, mając nadzieję, że to przeważy szalę na ich korzyść. Wsparcia udzielili również uratowani turyści, pisząc poruszające listy z podziękowaniami. Jednak los miał wobec nich inne plany. Pewnego wieczoru, gdy Mateusz wrócił ze służby, zastał Kubę w dziwnym stanie. Młody wilk stał przy drzwiach prowadzących na taras. Jego ciało było napięte jak struna. W oddali, na skraju lasu otaczającego osiedle, majaczyły dwie smukłe sylwetki. Dzikie wilki przyszły po swojego pobratymca. Mateusz poczuł, jak serce podchodzi mu do gardła.
To była chwila, której zawsze się obawiał. Kuba stał nieruchomo. Jego oczy błyszczały w mroku, a mięśnie drgały pod futrem gotowe do skoku. Zew natury był silny. Mateusz widział to w sposobie, w jaki jego przyjaciel reagował na obecność swoich dzikich krewniaków. W tej decydującej chwili Mateusz zrozumiał, że musi pozwolić Kubie dokonać własnego wyboru. Powoli podszedł do drzwi i otworzył je. Chłodne górskie powietrze wtargnęło do mieszkania, niosąc ze sobą zapachy lasu i dzikich przestrzeni. Kuba spojrzał na swojego opiekuna, a w jego oczach odbijało się rozdarcie między dwoma światami. W tej napiętej ciszy Mateusz przypomniał sobie wszystkie wspólne chwile z Kubą. Od tego pierwszego spotkania na górskiej drodze, przez kolejne akcje ratunkowe, aż po ciche wieczory spędzone razem w mieszkaniu. Każda z tych chwil była wyborem. Wyborem, którego Kuba dokonywał każdego dnia, pozostając u jego boku. Dzikie wilki zbliżyły się do granicy ogrodu. Ich sylwetki stawały się coraz wyraźniejsze w świetle księżyca. Były piękne i majestatyczne. Emanowały naturalną siłą i wolnością, której żadne ogrodzenie nie mogło zastąpić. Kuba drgnął. Jego łapy wykonały mikroskopijny ruch w kierunku pobratymców. W tym momencie z oddali dobiegł dźwięk syreny. Kolejna akcja ratunkowa rozpoczynała się w górach. Kuba natychmiast odwrócił głowę w kierunku tego znajomego sygnału. Jego uszy stanęły na baczność, a ciało napięło się w znajomy sposób, tak jak zawsze, gdy wyruszali na akcję. Mateusz zobaczył w oczach swojego przyjaciela błysk, który znał doskonale, mieszankę ekscytacji i determinacji. Dokładnie w tej chwili rozległo się pukanie do drzwi. To była doktor Nowak, trzymająca w ręku oficjalne dokumenty. Mateusz, udało się, zawołała, wchodząc do środka. Władze przyznały specjalne pozwolenie. Kuba może oficjalnie pozostać jako członek zespołu ratowniczego pod twoją opieką. Kuba powoli odwrócił się od otwartych drzwi tarasu. Spojrzał jeszcze raz w kierunku dzikich wilków, które już zaczęły się wycofywać w głąb lasu, po czym podszedł do Mateusza i doktor Nowak. Jego wybór był jasny. Jego miejsce było tutaj, gdzie mógł wykorzystać zarówno swoją dziką naturę, jak i więź z ludźmi, by ratować życie. W kolejnych miesiącach Kuba i Mateusz stali się legendą w środowisku ratowników górskich. Ich niezwykłe partnerstwo przyczyniło się do uratowania wielu istnień, a ich historia zainspirowała innych do przemyślenia relacji między światem dzikim a cywilizowanym.
Program szkoleniowy, który wspólnie opracowali, stał się wzorem dla innych jednostek ratowniczych w całym kraju. Czasami podczas nocnych patroli w górach Kuba zatrzymywał się na moment. Jego sylwetka odcinała się na tle gwiaździstego nieba, a jego wycie łączyło się z głosami dzikich wilków w oddali. W takich chwilach Mateusz rozumiał, że jego przyjaciel nigdy nie przestał być wilkiem. Po prostu wybrał inną ścieżkę, na której mógł być sobą i jednocześnie służyć większemu celowi. Ta historia nauczyła wszystkich, którzy ją poznali, że prawdziwa wolność nie polega na wyborze między dzikim a oswojonym, między naturą a cywilizacją. Prawdziwa wolność to możliwość bycia sobą i wykorzystania swoich unikalnych darów dla dobra innych, niezależnie od tego, skąd się pochodzi. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Mateusza i Kuby poruszyła wasze serca. Aby kontynuować tę emocjonalną podróż, przygotowaliśmy specjalną playlistę z równie fascynującymi opowieściami. Znajdziecie ją tutaj, klikając po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które odkrywają złożoność życia. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.